Witajcie kochani, Madam Zołza z tej strony. O czym dzisiaj będzie? Już we wstępie się na pewno domyślicie. Emocje są językiem duszy, który otwiera drzwi do zrozumienia naszego najgłębszego ja, powiedział Paulo Coelho. Mam jeszcze jeden piękny cytat. Najpiękniejszą i największą siłą człowieka jest zdolność do odczuwania, zrozumienia i przyjęcie swoich emocji. Maxime Lagace. O emocjach będzie, kochani. O tym, czy je wyrażać, czy ich nie wyrażać. Bo dzisiaj ten świat jest taki skostniały, a my ludzie często robimy się trochę tacy jak patyczaki, powiedziałabym. Tacy sztywni, skostniali. Zresztą od dziecka, że tak powiem, w nas się kształtuje pewne postawy, pewne zachowania. Przecież dziecko jak się rodzi, to ono się śmieje, jego buzia na widok mamy, taty jest radosna, dostaje dobre jedzenie, to się cieszy, motylka to goni. Dziecko nie chowa swoich emocji. Jak jest wściekłe, jak jest bunt dwulatka, pamiętacie, to stoi i tupie tymi nogami, aż dostanie to, co dostanie. Ale potem dziecko słyszy: wstydzę się za ciebie, nie krzycz tak głośno, bo wszyscy patrzą. Czego znowu beczysz? Ale mazgaj jesteś. Nie śmiej się tak, bo śmiejesz się jak głupi do sera. I tak bez przerwy, prawda? I potem my rośniemy, my dorośli, my dojrzewający, my młodzi ludzie. Albo na przykład matka mówi, no i co tak, jak było tak u mnie, co tak czekasz na niego? Czekasz, jak nie przyjdzie, to się zapłaczesz na śmierć. I tobie rośnie już zamykana emocja, nigdy nie pokażę żadnemu facetowi, że po nim płaczę, że po nim, że tak powiem, źle się czuję. Czyli co będę robiła? Będę zimna? Będę ukrywała to wszystko? Będę najlepiej płakała w nocy, bo w nocy nikt nie widzi, prawda? A przecież emocje to jest tak, jak powiedział Paulo Coelho, to jest język duszy, który otwiera drzwi do zrozumienia naszego najgłębszego ja. Albo największą siłą człowieka jest zdolność do odczuwania, zrozumienia i przyjęcia swoich emocji. Wiecie, o jakich emocjach chcę powiedzieć? O wszystkich najważniejszych. Jedną z najważniejszych takich emocji jest emocja radości, wyrażana w postaci śmiechu, głośnego śmiechu, w postaci takiego wariactwa, w postaci robienia różnych szalonych rzeczy, ale generalnie najważniejsze w postaci tego, tego roześmiania się, tego odczucia szczęścia, tak bym to powiedziała, odczucia takiej beztroski, poczucia się jak to dziecko kiedyś.
Ja Wam zaraz powiem, jak wiele ujawnianie tych emocji nam daje, a jak bardzo boimy się, tak jak mówię, tego. Ja mam coś takiego, że czasami budzi się we mnie ta głupawka. Ja bardzo ją lubię, ponieważ we mnie jest mnóstwo wewnętrznego dziecka. I chociaż życie moje nie jest usłane różami, no chyba że bardziej chwilami, kolcami z tych róż, to zawsze mi się wydaje, że nawet ten kolec, jeżeli nawet ci się trochę wbije, to zawsze znajdziesz sposób, żeby ranę oczyścić i funkcjonować z radością dalej, ponieważ no z tego ten kolec jest uzupełnieniem tej pięknej róży, czyli życia. Chciałam Wam opowiedzieć o pierwszej emocji, jaką chciałabym, żebyśmy wszyscy umieli, kochali wyrażać, tą radość. Tą radość tego dziecka, które jest w nas cały czas, a jest takie stłamszone, że musisz, wszystko musisz, musisz robić, musisz pracować, musisz fajnie wyglądać, musisz się dobrze czuć i musisz się zachowywać w pewnych ramach, co jest totalną głupotą, ponieważ to musisz powoduje, że my jesteśmy sztywni, my jesteśmy zimni, my jesteśmy osobami, które o nie, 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 bo jak tak się zachowam, to kto powie, jak mnie ocenią i tak, wiecie, i tacy nudni się robimy. Więc powiem Wam, co przynosi emocja radości, co przynosi śmiech. Czy wiecie, że śmiejąc się dotleniacie swój organizm? Że śmiejąc się wspomagacie pracę układu nerwowego, poprawia się Wam pamięć, koncentracja, że śmiejąc się wydzielasz endorfiny, nie tylko hormony szczęścia, ale przede wszystkim hormony, taką wewnętrzną morfinę, czyli zmniejszasz sobie poziom bólu. Zmniejszasz poziom bólu. Tabletka przeciwbólowa bardzo często w momencie, kiedy masz radość, nie jest ci potrzebna. Co jeszcze powoduje śmiech głośny, co powoduje radość? Bo tu nie mówimy o takim mm, uśmieszku, tylko takim ha, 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 wiecie, z serca. Co powoduje? Wpływa pozytywnie na pracę wielu naszych narządów, między innymi na serce, między innymi na płuca. Redukujemy, panowie, no i niektóre panie, chrapanie. Czy ty wiesz, że śmiejąc się redukujesz chrapanie? Chociaż na chwilę zapominasz o kłopotach dnia codziennego. Zwalczasz stres, zwalczasz lęki, ale także wszelkie dolegliwości psychosomatyczne. Więc ja tutaj, zatrzymując się, bo nagram następny filmik, ale organizuję w Krakowie takie warsztaty śmiechoterapii. Geloterapia to się nazywa. I tam oczywiście są różne ćwiczenia, żeby przede wszystkim się otworzyć, ale potem są takie zabawy, gdzie tobie śmiech nie schodzi z ust i wychodzisz zupełnie innym człowiekiem.
Więc, mój drogi, moja droga, zamiast lekarstw, zamiast tabletek przeciwbólowych, śmiech to zdrowie. Ale to jest tylko jedna z emocji, które sposobu wyrażania emocji, bo emocje to jest złość, gniew i tak dalej, ale to są sposoby wyrażania emocji. Drugą takim sposobem wyrażania emocji, bardzo naturalną, a uważa się, że tylko ją, że tak powiem, tą emocję wyrażają w taki sposób ludzie słabi, ludzie jacyś podłamani, ludzie, którzy są zdołowani życiem. A nie jest to prawda. Jest to całkowicie naturalna emocja. Chodzi mi tutaj o płacz. I bardzo wewnętrznie jakoś mnie tak boli, jak mam dół, mam dzień cięższy, albo wzruszam się, a słyszę, przestań płakać. Dorota, ale nie powinnaś płakać. Dorota, ale nie płacz, ale powstrzymuj ten płacz. A ja mówię, ale po co? Skoro ja płacząc oczyszczam się, czuję się dużo, dużo potem lepiej. Jestem na wszystko otwarta. Ja wam powiem, w czym pomaga nam płacz. Przecież popatrzcie, płacz jest z nami tak samo od urodzenia. Dzieci płaczą, ponieważ albo są głodne, albo chcą bliskości. I ja pamiętam, jak uczono nas, jak byłam rodzicem, taki głupi panował trend, żeby dziecko zostawiać samo w pokoju. Bardzo tego żałuję dzisiaj, bo tak też wychowywałam moje dzieci. Dzisiaj widzę, jak mają mało tej bliskości, jak, jak chcą, walczą o tą bliskość. Zostawiałam je, a bo on się uspokoi, bo on się musi przyzwyczaić. Tak nas uczono, no nie? Nas matki pięćdziesięcioletnie i więcej. Dziecko musi zostać samo. A ono po prostu wołało o bliskość, wołało o przytulenie, wołało o to, żebyś przyszła, ty czy ty, czy tatuś. Wzięli go na te ręce albo pogładzili po główce i ono by zasnęło. A myśmy się wkurzali, kładź się, czego się jeszcze drzesz. I to dziecko stawało tak samo w pokoju. Oczywiście nie było to zawsze, ale jednak się zdarzało. Czym jest więc, kochani, płacz? Płacz, nie wiem, czy wiecie, że jest to mechanizm samopomocy, samoopieki takiej. Ponieważ ty płacząc zwracasz uwagę innych ludzi na siebie. Powodujesz, że zwracasz uwagę na to, że tobie coś się dzieje, że kogoś potrzebujesz. Płacz jest bardzo dobrym, że tak powiem, mechanizmem. Powiem wam jeszcze, czym jest. Płacz jest takim kluczem do zrozumienia siebie, do zrozumienia innych, do budowania lepszych relacji ze sobą i autentycznych ze sobą i ze światem.
To żebyście sobie zapamiętali. Płacz jest bardzo ważnym elementem wyrażania emocji. Płacz jest najbardziej podstawowym sposobem, wyrazem wyrażania emocji. Czy wiecie, że łzy zawierają w sobie adrenalinę i endorfiny, więc powoduje to znowu zmniejszenie bólu, ale przede wszystkim tego bólu psychicznego. Chociaż wiecie, jak coś nas boli, to też płaczemy, prawda? Wyrażamy to, ojej, ała, łzy lecą, dziecko jak coś boli, to, to płacze. I to jest całkowicie <laughs> naturalne. I wydzielają się wtedy te endorfiny, wydzielają, wydziela się adrenalina i nam spada to napięcie, ten ból, ten lęk. Płacz pomaga w regulacji stresu. Uwalniamy się od napięcia, możemy się zrelaksować. Czy nie jest tak, że jak popłaczesz, to nagle świat się robi taki jaśniejszy? Mało tego, płacz jest ważnym elementem radzenia sobie w danej sytuacji. Nagle nam się jakoś otwierają, o Jezu, jakoś dam radę, no. Jak wybeczę, jak wyrzucę to z siebie. Czym jeszcze jest? Jest to wyrażanie smutku, wyrażanie frustracji, wyrażanie, jest to pewien rodzaj ulgi. Ale tak jak mówię, pełni też funkcję społeczną. Czyli woła, pomóż mi, coś mi jest, coś się ze mną dzieje, coś mnie boli, czyli otwieramy się na inne osoby i w końcu umiemy przekazać, potrzebuję twojej pomocy. Okazuje się, że płacz ma też taki aspekt duchowy, że jest tak jakby rodzajem nawrócenia. Nam się to wszystko jakoś tak w głowie układa, wiecie. Jak tak pobeczymy, to od razu nam się robi jakoś tak wolniej na sercu. Od razu łapiemy dobrostan emocjonalny, od razu łapiemy równowagę, od razu tacy jesteśmy oczyszczeni. Bo płacz oczyszcza nasz umysł. Powiem jeszcze to. Wzmacnia relacje, już mówiłam. Uwalnia napięcie emocjonalne. Mało, dzięki płaczowi możesz przetworzyć traumę i ciężkie emocje. Poprawiasz sobie samopoczucie. Zmniejszasz poziom napięcia, to mówiłam, wzmacniasz odporność psychiczną. Czyli mówiąc jeszcze o płaczu, żebyście wiedzieli, że w płaczu, jak wam ktoś powie, o beksa, czego ty beczysz, to powiedz, reguluję moje emocje.
Płaczę dlatego, żeby czuć się lepiej. Mój płacz jest reakcją. Wiecie, bardzo często płacz też jest reakcją, że ktoś gdzieś tam odkrył naszą ranę. Ona się odkryła. Ona zaczyna krwawić. Blizna nam się rozeszła. Ale po płaczu okazuje się, że jednak w tym momencie, jeżeli przerobimy w głowie, że to nie wina tej osoby, że to nam się otworzyło coś z przeszłości, to okazuje się, że umiemy sobie to poukładać, że zamiast płaczu pojawia się aha, to to, aha, to dlatego tak zareagowałam. Czyli jest też pewnym zrozumieniem naszych emocji. Płacz nie jest słabością, jest wręcz odwrotnie. To właśnie uczucie, to jest właśnie uczucie, możliwość wyrażania siebie i wyrażania swoich uczuć. O jakich jeszcze takich sposobach wyrażania emocji możemy mówić? No krzyk. No krzyk. Ja wiem, że krzyk jest powszechnie nieakceptowalny, ale ja bardzo radziłabym krzyczeć, ponieważ chciałabym powiedzieć, że wszystkie emocje, które my zamykamy, to znaczy akurat nie śmiech, ale emocje, takie jak płacz, jak krzyk, powodują, że w nas robią się choroby, ponieważ my zamykamy do środka to, co powinno wyjść na zewnątrz. Więc jeżeli masz gdzieś miejsce i ktoś mówi tak, no dobrze, ale ja mam potrzebę krzyku teraz, a potem nie będę miał. Jak potem nie będziesz miał, a nie wykrzyczałeś się teraz, to znaczy, że krzyk zamknąłeś w środku. Więc y, nie jest to ważne w tym momencie, kiedy zaczniesz krzyczeć. Ważne jest, żebyś zaczął wrzeszczeć. Czyli znajdź sobie jakieś miejsce. Jeżeli mieszkasz w górach, to ja ci zazdroszczę, tylko nie ściąg lawiny, ale pójść na jakąś polanę i wyrzucać z siebie ten krzyk. Wiecie, ja nie wiem, czy oglądaliście, oglądacie te kuchenne rewolucje z Gesslerką, ale ona bardzo często jaki taki poziom wyrównania emocji stosuje krzyk. Czyli zabiera tych ludzi gdzieś, gdzie oni mogą zrobić a wykrzyczeć się na całego. Bo to powoduje, że my się to znowu oczyszczamy. I albo płaczemy, albo krzyczymy, albo się głęboko, yy, beztrosko śmiejemy. Bo śmiech powinien być taki normalny, beztroski, wiecie, nie jakiś taki ha, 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 wymuszony, <laughs> tylko naturalny. I ja jeszcze odkryłam jedną reakcję, której bardzo mało dzisiaj jest w świecie. <clears throat> W pewnym momencie, ponieważ ja jestem generalnie, <clears throat> przepraszam, osobą która uczy się odkrywania emocji swoich, już mi to teraz dużo łatwiej przychodzi, ale przez życie, przez rodziców, przez sytuacje, które były i na które musiałam reagować jako ten taki od małego duży dorosły, to ja emocje w sobie zamykałam i na przykład stałam się taką osobą, którą, ponieważ jako dziecko nigdy nie byłam przytulana, to ja nie wiedziałam, co to jest przytulanie. I ja tego w sobie nie umiałam okazywać. U mnie w domu nie praktykowano, to był bardzo chłodny dom i można powiedzieć, że dom takich problemów i figur woskowych, więc nie istniało coś takiego jak emocja przytulania, przytulanie. I ja teraz, i u mnie w domu się dziwią, szczególnie moi synowie, mówię, chodź, przytulimy się. On mówi, no ale po co? Ale chociaż mój młodszy syn ostatnio mówi, a chodź się przytulimy. I przytulił się do mnie, a potem siedziałam i on z tyłu podszedł i tak przytulił mnie. I wiecie, co się stało? I ja się rozbeczałam, bo to było takie puchowate. To było w końcu takie miłe. Ktoś mnie objął tak bezinteresownie i mi poleciały łzy. I potem przyjechał, niektórzy ludzie mają to w naturze, i przyjechał kolega mojego syna do nas, osiemnastolatek sobie wyobraźcie. I wiecie, jak na przywitanie się ze mną, on mnie lubi oczywiście, ja go też lubię, ale nie widzieliśmy się dosyć długo. I na przywitanie ja byłam zdziwiona, on się na mnie rzucił i zaczął mnie przytulać. To było tak miłe, bo nie wiem, czy wiecie, i tak samo było na koniec, bo nie wiem, czy wiecie, że dwadzieścia sekund, dwadzieścia sekund przytulania powoduje, że my mamy poczucie bezpieczeństwa, że my mamy, czujemy się zatroszczeni. Czy to jest tak dużo? Kochani, przytulajmy się. Przytulajmy się, otwórzmy się na drugiego człowieka. Ja będę robiła te warsztaty teraz geloterapii. Ściągam ludzi i mam nadzieję, że wy, kochani, jeżeli jesteście z Krakowa i mnie słuchacie, nieważne z jakich okolic, zawsze dogadamy, kiedy to będzie, to skontaktujcie się ze mną w komentarzu, ponieważ będzie tam kupę zabawy, ale też chcę wprowadzić przytulanie przez obce osoby. Nikt ci nie zrobi krzywdy. Po prostu złapie cię i cię przytuli. I nawet nic nie będzie mówił, a ty zobaczysz, jak to ciepło serca, ciepło drugiego człowieka cię utuli. Jak ci da poczucie bezpieczeństwa, którego być może nie masz na co dzień.
Także kochani, kończąc ten wywód emocjonalny o tym, o tym, o tym, jak sobie z tymi emocjami radzić, to po prostu na nie się otwierać. To po prostu śmiać się głośno, pełną piersią, robić wariackie rzeczy, bawić się czasami jak małe dziecko, pozwolić sobie. Nie mam o tym mowy, że czegoś nie można. To nie wypada. Wiecie co? Mój syn tak mnie strofuje, już wam mówiłam w kościele, ale ja dostaję jakieś głupawki po prostu. E, I różnie albo intonuję śpiew, śpiew albo no wygłupiam się po prostu. To jest nieprzyzwoite, po prostu ktoś by powiedział. To samo mówi mój syn, że wstydzę się z tobą być w kościele. A ja się nie wstydzę. A ja czuję w sobie choć przez chwilę to radosne dziecko. Zresztą bardzo często y, mam głupawkę ogromnego śmiechu w mieszkaniu. I wtedy zaczyna się, przestań, cicho, sąsiedzi słyszą. A ja mam na to prostą odpowiedź, to niech wezwą policję, jak im przeszkadza. Ja jestem radosna. I dlaczego mam to hamować? Mnie wtedy coś cieszy. Jak chcą, niech się pośmieją ze mną. Także, a jak nie, to mówię, to niech przyjdą, niech powiedzą, pani nam przeszkadza, e, że pani się tak głośno śmieje. To znaczy, że przyjdą jakieś smutasy, ale wiecie co, jeszcze nikt się nie odważył. Także myślę, że dużo jest ludzi, którzy no albo myślą sobie, kurczę, fajnie tej kobiecie, że się tak może pośmiać, albo się tam wkurzają i siedzą, wiecie, biją pianę, nie? Także jeszcze raz, kochani, śmiejemy się, płaczemy, nie wstydzimy się tego, krzyczymy i robimy przytulasy, bo to jest takie fajne, takie miłe. Wiecie, dlaczego kupujemy miśki? I to są najbardziej uwielbiane maskotki od małego? Bo są puchowate, bo są ciepłe. Ja zawsze uwielbiałam i uwielbiam misie. One mogą być największe. Boże, wtulić się w takiego miśka. Ktoś świetnie wymyślił. Wiedział, że będzie się podobał nie tylko dzieciom. Ja jak byłam już dorosła i byłam w związku, to miałam takie marzenie i powiedziałam to temu mężczyźnie, że marzę o Kubusiu Puchatku. Miałam dwadzieścia pięć lat i marzyłam o maskotce Kubusia Puchatka. I on mi go kupił. I ten Puchatek spał ze mną, o Jezu, przez kupę lat. Dlatego, ktoś, dlatego robione są maskotki, żeby dawały to poczucie spokoju, bezpieczeństwa, troski, jeżeli rodzic tego nie potrafi dać. Ale są takie właśnie miłe, puchowate. Bądźmy my tacy puchowaci, kochani. Bądźmy jedni dla drugich w rozmowie puchowaci. Bądźmy ciepli, bądźmy mili, bo za dużo dzisiaj złego na tym świecie. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, kochani. Do następnego, mam nadzieję, że szybszego filmu. Dziękuję Wam z góry za oczywiście za to, że jesteście, to zawsze.
Jestem bardzo szczęśliwa, że choć tak rzadko nagrywam, to jednak subskrypcje rosną, czyli ktoś chce mnie słuchać, a ja bardzo lubię do Was mówić, bo lubię się dzielić tym, co mnie się tam w głowie urodzi, co nauczę się, co przeczytam, ale i co odkryję w sobie przede wszystkim. Bo bardzo się cieszę ze swojej zmiany. I z tego, że chwilami nie muszę być silna, że mogę być po prostu sobą, naturalna, radosna, uśmiechnięta. I taka pod tytułem nie chce mi się, nie muszę. Tego Wam też życzę, żebyście pracowali nad sobą, odkrywali siebie, to pro-, bo my jesteśmy pozamykani, to prawdziwe nasze ja jest ułożone wedle schematów. Kiedyś nam wtłoczono, jak mamy się zachowywać, kim mamy być. No więc dzisiaj strasznie nam trudno jest powiedzieć, kim tak naprawdę jesteśmy. Bardzo często jest tak, że trudno nam jest powiedzieć, kim naprawdę jesteśmy. Ja Wam odkrycia tego życzę. Dziękuję Wam za subskrypcję, dziękuję Wam za to, że jesteście. Dziękuję Wam za wsparcie na Patronite. Pomaga mi to w realizacji tych filmów, pomaga mi to w zakupie kamerki, bo jak widzicie, mój laptop zbiera cały śnieg i wszystko. I te filmy, ja wiem, że nie są najlepszej jakości, ale myślę, że to w odbiorze nie przeszkadza. Ale marzę o tym, żeby kupić sobie też normalną kamerkę, bo tak wszyscy idealnie, fajnie dzisiaj nagrywają. Eee, więc dziękuję Wam za wsparcie, za docenienie tego, co czasami powiem do Was i może coś Wam się odkryje, coś Wam się spodoba. Dziękuję Wam za wszystkie lajki, dziękuję Wam za udostępnianie tych filmów, bo może gdzieś tam czeka ktoś. I czekajcie na następny film, niespodziankę, ponieważ mam jeszcze jedno albo dwa otwarcia takie, że chcę Was zaprosić do wyjścia troszeczkę z tego ekranu i do przepracowania, do, do, to jest takie nieładne dzisiaj, wszyscy coś nad czymś pracują, przepracowują, do otwarcia siebie, swoich emocji, do otwarcia się na drugiego człowieka. Potrzeba nam do powrotu do relacji z P R L u. Tak, kochani, do normalnych ludzkich relacji, nie przez komputer. Dlatego do następnego filmiku. Miłego, pochmurny dzisiaj ten dzień, pada, ale nieważne. Każda pogoda, tak jak każda emocja jest w naszym życiu potrzebna. Do następnego, do usłyszenia, kochani. Madam Zołza. Buziak ode mnie.